Pierwsza naprawa zagęszczarki Kaltmann Professional, proszę bardzo. No i jakoś mnie, kurde, psikałem plakiem, nie odpala, peryka jakoś tak dziwnie. Świecę sprawdziłem, jakoś mnie natknęło, zajrzę tutaj. No i zobaczcie sobie, tutaj spadła dźwigienka zaworowa. Luzy ma prosto już. No ten jeszcze by był, a ten już jest za duży. Ze ssania spadło. Zawór stanął. Ten chodzi luźno, a ten stoi. Dęba. Nie da rady. To jest jedno, a drugie na to jest takie zabezpieczenie. I to zabezpieczenie, no przeszukałem wszystko, wykminiłem, że wpadło tędyk i do oleju. Będę musiał to jakoś, kurde, wyciągnąć. W tym miejscu małe sprostowanie, małe albo duże. Ten silnik ma jedno zabezpieczenie. To jedno zabezpieczenie na zawór jest na zawór wydechowy. Zawór ssący jest bez zabezpieczenia. On się po prostu tam zatarł i dlatego też dźwigienka zaworowa spadła. No, on był ogólnie zatarty, główka do zdjęcia, jak to mówi mój kumpel. Zawór wyczyściłem, to nie ma żadnego problemu, no ale miałem perypetie trochę z tym zabezpieczeniem, bo to zabezpieczenie myślałem, że są dwa takie zabezpieczenia. Postanowiłem rozebrać dół, żeby to poszukać. Nie ma. Pojechałem dokupić. I pan, który sprzedaje części, powiedział, że jest jedno zabezpieczenie. No ja mu niestety nie uwierzyłem, szukałem tego <laughs> zabezpieczenia dalej, chciałem dokupić, w końcu nie dokupiłem. Zgubiłem to pierwsze. Jest jedno, tam na filmie będziecie widzieli, że szukam drugiego. No takie tego typu akcje. Fakt jest jeden, no. Naprawiałem na gruncie. I to był błąd po prostu, że naprawiałem na gruncie, a nie do warsztatu zaciągnąć, naprawić. Byłoby bez żadnego problemu. Tyle. <laughs> Oglądajcie dalej moje perypetie z naprawy zagęszczarki Kaltmann Professional. <laughs> Professional to ładnie brzmi. Tak to wygląda. Coś tam sobie poznaczyłem z rozrządu.
No i tyle. Nie mam zabezpieczenia. To jest dobre, nie? O kurde. A teraz nie mam już dwóch. Muszę go poszukać. Jaka jazda, może na głowicy jest. Dobra. Jeszcze jest taka akcja. Co się stało w ogóle? Zatarł się przewód, zatarł się zawór ssący. No i nie ma jednego zabezpieczenia, nie? No ja go nie widziałem po drodze. Więc takie buty próbowałem dzisiaj dokupić, nie da rady. A to może kiedyś podpowiem. Dobra, poszukamy zabezpieczenia. No i teraz mam rozkminę taką małą. Bo tam mam dwie kropki. Widać je. Tutaj i tutaj. I one są równo. A znaki, które sobie poznaczyłem, o jeden ząb się przesuwa. Tu mam taką rozkminę, to jest jedno. <laughs> Muszę zobaczyć, jak się ustawia rozrząd w ogóle w tym. Nie znalazłem na internecie jakichś, no czegokolwiek o ustawieniu rozrządu w takim silniku 6,5 HP. Dlatego też postanowiłem zaufać znakom, a nie sobie. No i w sumie dobrze. No a tak to sprzęgło naprawdę w dobrym stanie. W ogóle <laughs> nie widzę tu zużycia. W ogóle. Wałek na krzywkach. Idealny. W ogóle nie ma zużycia. No i co tam dalej? No dalej musimy się nauczyć składać rozrząd. To jest jedno. A drugie mamy akcję. Mam jedno to zabezpieczenie. Drugiego nie było. I na tym zaworze po prostu nie było tym drugim. Nie wiem, próbowałem dokupić. Może wyjaśnię, co tam się działo z tym. Tłoka sobie doczyściłem. Tutaj w ogóle ta cylinder w bardzo dobrym stanie. Tam jeszcze jakieś syfki widzę, to trzeba jeszcze przemyć po oleju. Rozruszałem. No i zalałem trochę oleju, nie żeby miał jakąś kompresję na start. Dobra, składamy głowicę. No dobra. <laughs> Tutaj trzeba włączyć.
Ogólnie żałuję, że nie nagrałem pierwszego odpalenia. Tak fajnie się z całej tutaj po prostu zakurzyło. Działa dobrze. Minusy te, no może tak było, dawno jej po prostu nie używałem, tej zagęszczarki. Jest taki, że po odpaleniu ona musi się zagrzać, czyli odpalamy tylko na ssaniu, na ssanie, odpalamy. Musi na tym ssaniu pochodzić, ja wiem ile, z 2 minuty, z 3 minuty i dopiero gazu dodajemy i wszystko działa. Tak może ma być, może ona tak działała wcześniej, ja po prostu tego nie pamiętałem. Tyle. Udało się naprawić. Zachęcam do subskrybowania kanału. Jeżeli Wam się kończy ubezpieczenie, pod filmem będzie link. Wchodzicie przez linka do kalkulatora mubi.pl, robicie kalkulację. Jeżeli kwota Wam się spodoba, wykupujecie ubezpieczenie i do 30 dni na Wasze konto wróci 150 zł. Siema, nara, pozdro.